Witajcie w lany poniedziałek, moi drodzy. Dziś kolejny miks zdrapkowy za 40 zł, tylko dzisiaj taki z miłym akcentem, ponieważ jest to odcinek wsparty przez Ewelinę z kanału ZdrapkoweLove oraz Mariusza z kanału Mega Zdrapki. Naprawdę bardzo Wam serdecznie dziękuję, ale to nie koniec tych miłych rzeczy, ponieważ dzisiaj jeszcze otworzymy sobie paczuszkę liścik niespodziankę od Karoliny z kanału Biedna Studentka Drapie. Zobaczcie, taka naprawdę typowo wielkanocna przesyłeczka. Nie wiem, co ta Karolina nam wsadziła, ale naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem, pod ogromnym zaskoczeniem, także naprawdę bardzo, bardzo Ci serdecznie dziękuję. No i co, moi drodzy, jak widzicie, mamy zdrapeczki takie jak pół miliona w diamentach, boom, najnowszy, I love you, ekstra pensja, moje 77 pensja, super 7, no i kieszonkowe. Będziemy próbowali swojego szczęścia wydrapać tą główną wygraną, dołączyć do tego fajnego grona. Moi drodzy, co jeszcze chciałem Wam powiedzieć? Mam nadzieję, że też odcinek będzie lepszy przede wszystkim od wczorajszego. Także ja i moi pomocnicy zapraszamy do oglądania i przypominamy o trwającym konkursie. Oczywiście link zostawimy w opisie i link oczywiście do Eweliny ZdrapkoweLove i do Mariusza z kanału Mega Zdrapki oraz Karoliny z kanału Biedna Studentka Drapie. Również zostawię linki w opisie. Także moi drodzy, życzę Wam miłego oglądania i zostawcie łapeczkę w górę. Lecimy! No, moi drodzy, także otwieramy. Co ta Karolina nam wysłała? Nawet nie zaglądam, tylko będę po kolei wyciągał. O ja, patrzcie, co ona nam wysłała. Zdrapeczka, kocham zdrapki. No ja nie wierzę. Co ona nam tu nawysyłała? Kolejna zdrapeczka, siódemka, no ja nie wierzę. O, ja nie wierzę. Kolejna zdrapeczka. Nie no, co ona oszalała. I love you. Ojeny, no naprawdę oszalała. Czekolada Milka. Czekajcie, o, jeszcze mamy liścik od Karoliny. Oho, ho. Jeszcze zobaczę, czy coś więcej. No, na szczęście nie. <laughs> No zobaczcie, no kurde, no taki prezencik na Wielkanoc od Karoliny, no szok. Dobra, ale przeczytajmy sobie, co tu się dzieje. Co nam napisała. Hej Dawid, z racji sympatii do Twojego kanału przesyłam Ci kilka zdrapeczek i coś słodkiego na poprawę humoru. Mam nadzieję, że obecna sytuacja minie jak najszybciej i nie będziesz zmuszony do zawieszenia kanału. Trzymam kciuki za same wielkie wygrane. Pozdrawiam i życzę dużo zdrówka, Karolina. PS. To jest oczywiście taki mały prezent ode mnie, więc bardzo proszę, żebyś się nie rewanżował.
<laughs> Musiałaś te PS napisać, no musiałaś. No naprawdę bardzo Ci serdecznie dziękuję. Ja też mam nadzieję, że wyniki w zdrapkach się troszeczkę poprawią i sytuacja w mojej pracy również, że jednak zacznie się jakiś tam ruch i będą te przychody oczywiście większe. No naprawdę, nie wiem co powiedzieć, jest mi przeogromnie miło. Także moi drodzy, dzisiaj mamy odcinek bogatszy o dwie dychy i o czekoladę i jeszcze o fajny liścik, także takie rzeczy zostawiam sobie na pamiątkę, bo jest to bezcenna rzecz, naprawdę. Czekoladę oczywiście zjem, ja lubię takie rzeczy. <laughs> No i moi drodzy, dzisiaj odcinek miał być za 40, a jednak będzie za 60 zł, także lany poniedziałek na bogato. Dobrze, moi drodzy, także teraz już będziemy zaczynali drapać. Ale super, naprawdę. A te zdrapeczki od Karoliny sobie zdrapiemy też oddzielnie. Dobra, także zaczynamy, zaczynamy, jeszcze sobie obniżymy. No to lecimy. Trzymajcie mocno kciuki. Szukamy pliku, zegarek i truskawka. No także nie udało się. Drapiemy dalej. Kolejna zdrapeczka, super 7. No ale nic nie ma też, nie mieliśmy siódemeczki. Ok, drapiemy dalej. Kolejna zdrapeczka, pensja. Drapiemy pensję. 7 i 13. O, literka C się odsłoniła, także tutaj jak jest chyba CCC, to jest 2 złote. <laughs> Ale zobaczymy, czy tu będzie chociaż 2 złote. 24, 9, 6 i 11. No niestety, ale zdrapeczka też jest pusta, moi drodzy. Także teraz kolejna zdrapeczka, moje 7, 7. Drapiemy. Także dzisiaj łącznie draping mamy za 6 dyszek. Drapiemy, drapiemy. 12, 32, 34 i 17 to są nasze wygrywające liczby. No i szukamy. 18 obok. 21 niestety nie ma. 26 też nie ma. 30 nie mamy. Jedyneczka też nie mamy jedyneczki. Szukamy dalej. 14 nie ma. 2 nie ma. 27 nie ma. 36 nie ma. I 3 także nie ma. Dobrze, moi drodzy, drapiemy teraz tutaj bonusik, ale w bonusie mamy garnek, także pusto, pusty garnek. Dalej ekstra pensja, drapiemy. 16, 8, 23 i 14.
Drapiemy 22 obok, siódemeczka obok, jedyneczka nie ma, dwójeczka nie ma, 24 obok, moi drodzy, żeby to była czternastka, no to byśmy mieli wygraną. 16, 17 obok szesnastki, ekstra pensja, czwóreczka nie ma, dziewiątka obok i 15 obok. No widzicie, same oboki niestety. Żeby jeszcze te oboki były jakoś fajnie płatne dodatkowo, no to by było fajnie, ale... <laughs> Dobra, kolejna zdrapeczka I love you. 17, 31, 25 i 4. To są nasze wygrywające liczby. Także drapiemy, szukamy. 16, 15 nie ma, 3 obok, 9 nie mamy, 6 nie mamy, szukamy dalej. 12 nie ma, 26 obok, 30 obok, 21 nie ma i 34. Także nie ma nic. No ja nie wiem, jakieś chyba fatum ostatnio na mnie się zrobiło. Dobra, kolejna zdrapeczka, boom, 777. Drapiemy, szukamy siódemeczki. Może tym razem się uda. Zaraz się wszystkiego dowiemy. Cytryna, pierścionek i dzwon. Truskawka, banany, ananas. Koniczyna, ananas. Monety, gra szósta, cytryna, gwiazda, bank, banany, korona, podkowa, gra ósma, pomarańcza, worek, pik, gra dziewiąta, diament, arbuz, banknot, gra dziesiąta, korona, monety i diament, gra 11, serce, truskawka i sejf. Szukamy dalej, gra 12, pierścionek, pomarańcza, winogrono, gra 13, jabłko, wiśnia i garnek. I gra 14, gwiazda, dzwon i sejf. No ja nie wierzę, kolejna pusta zdrapka. Ojeny, no i kolejna zdrapeczka, 500 000 w diamentach, moi drodzy, także szukamy, może tym razem się uda nam coś znaleźć. No jest to ostatnia zdrapeczka, no i jeszcze zostały te zdrapeczki od Karoliny, także zobaczymy. Dlatego je specjalnie oddzieliłem. Być może Karolina miała szczęśliwą rękę. <laughs> Okej, proszę bardzo. Dobrze, także drapiemy, szukamy. Trójeczka obok oczywiście, jedyneczka obok, 33 obok, 8 nie ma, 24 nie ma, Szukamy dalej. 19 nie ma, 40 nie ma, 26 nie ma, 21 nie ma, 28 nie ma. Szukamy dalej. 17 nie ma, 34 nie ma, 16 nie ma, 11 nie ma, moi drodzy, 7 obok, 22 nie ma, 23 nie ma, 29 nie ma, piąteczka nie ma obok i 18. Także moi drodzy, ja nie wierzę. Zobaczcie, znowu pusto. Wczoraj mieliśmy totalne 0, 0, dzisiaj tak samo, także już kolejne 4 dychy na minusie. Dobra, no i teraz zdrapeczki od Karoliny. Także zaczynamy. Zobaczymy, jak Karolina nam wybrała zdrapeczki. 35, 4, 25 i 11. Ok. 3 obok, 24 obok, 34 obok, 16 nie ma, 13 nie ma, 23 nie ma, 27 nie ma, dziewiątka nie ma, jedyneczka nie ma i 12 obok. Także pusta zdrapeczka. Szukamy dalej. Neonowe 7. Ja już dawno u siebie tej zdrapeczki naprawdę nie widziałem. Także miło będzie ją podrapać. Szukamy siódemeczki. Tutaj od razu 8, 5, 5, 4. Szukamy dalej. Szósteczka, czwóreczka, szósteczka, ósemka, o i dwójka. No niestety. Także ta zdrapeczka też jest pusta, moi drodzy. Czekajcie. Teraz kolejna zdrapeczka, siódemeczka truskawkowa. Szukamy siódemeczki. 9, 4, 6, 1, 34, 14, 29, 26, 20 i 24. Także niestety kolejna zdrapeczka pusta. No i zostaje nam ostatni rodzynek, ostatnia zdrapeczka od Karoliny, także ostatnia szansa na jakąś wygraną dzisiejszego dnia. 18, 6, 22 i 28.
Ok. 14, 27 obok, 26 nie ma, 16 nie ma, 23 obok, 13, 12, 25, 11, 8 nie ma. No i ostatnia linia nam zostaje. 17 obok, 29 obok, 33 nie ma, trójeczka nie ma i 35. No moi drodzy, nie wiem co mam powiedzieć, naprawdę. Dwa dni z rzędu, same pustaki, normalnie nie wierzę. Czyli łącznie przeznaczone 100 zł na... Przeznaczone, no w sumie też zasponsorowane, ale łącznie dwa odcinki wartości 100 zł i jedno wielkie zero. Tyle zdrapek. No naprawdę powiem Wam szczerze, że dramat. Nie będę tego dalej komentował, bo nie chcę się tutaj denerwować. Mam nadzieję mimo wszystko, że odcineczek Wam się spodobał, także zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach zdrapkowych. W sumie nie wiem kiedy, ale na pewno się jeszcze zobaczymy. Także życzę Wam wszystkim miłego dnia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Hej, cześć, pa!